Witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. Na samym początku chciałbym Państwa poprosić o mały kredyt zaufania w postaci łapki w górę i subskrypcji, a my postaramy się go spłacić coraz lepszymi materiałami na naszym kanale. Zachęcamy również do podzielenia się w sekcji komentarzy, jaką następną maszynę chcieliby Państwo zobaczyć. W ostatnim materiale prezentowaliśmy Państwu Kuhna Maximę, a dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować jego mniejszy odpowiednik, czyli Kuhn KOSMA. Przejdźmy teraz do omówienia budowy naszego siewnika. Zaczynając, zacznijmy od zbiornika. W tym modelu mamy zbiornik o pojemności dziewięćset pięćdziesiąt litrów. Dozowany z niego nawóz jest poprzez aparaty i wędrując poprzez węże nawozowe trafia do naszej redlicy nawozowej. W tym przypadku jest ona talerzowa. Głębokość wysiewu nawozu możemy regulować za pomocą tego płaskownika. Odbezpieczamy go i ustalamy głębokość, która nas interesuje. Przechodząc dalej, możemy zauważyć zgarniacze brył. Tutaj akurat one są w kształcie trójkąta i po prostu odgarniają naszą bruzdę przed bryłami i zanieczyszczeniami. Kolejno, patrząc, mamy sekcję nasionową. Ona jest wyposażona w dwa koła kopiujące. Pomiędzy jest talerz, który wysiewa nasze nasiona, a w tym miejscu znajduje się nasz selektor, w którym umieszczona jest tarcza nasionowa, dzięki której wysiewamy nasze nasiona. Oczywiście tutaj mamy też regulację naszego selektora i docisk, docisk naszego selektora możemy ustawić do nawet stu dwudziestu kilogramów, a ustawiamy go poprzez te dwie tutaj sprężyny.
Na samym końcu możemy zauważyć również koła, które zasypują naszą bruzdę oraz ją dogniatają. Regulujemy jej docisk za pomocą tej dźwigni i również możemy regulować kąt ustawienia naszych kół za pomocą tej dźwigni. Na samym końcu podejdźmy, by zobaczyć naszą przekładnię, która znajduje się w tym miejscu. I tutaj na naszej przekładni regulujemy sobie za pomocą trybów, jaką obsadę przy, jakiś, przy jakich tarczach jesteśmy w stanie uzyskać. Tutaj dla podpowiedzi mamy jedną z naszych plansz. Tutaj jest druga, dzięki której, tak jak widzimy na przykład w przypadku rozstawu osiemdziesięciu centymetrów sekcji tarczy posiadającej dwadzieścia osiem otworów, możemy wysiać na przykład, patrząc tutaj, sto dziewięć. Mnożąc przez tysiąc daje nam to sto dziewięć tysięcy nasion na hektar.
Kuhn KOSMA należy do siewników pneumatycznych. Skupia on uwagę na sobie klientów, którzy by chcieli przeprowadzić zabiegi wysiewu w sposób konwencjonalny lub uproszczony, z prędkościami od czterech do nawet ośmiu kilometrów na godzinę na przygotowanej glebie. KOSMA jest też chętnie wybierana przez rolników posiadających stosunkowo lekki ciągnik o małej mocy. Dodatkowo konstruktorzy starali się dostosować parametry maszyny do oczekiwań klientów. I dzięki temu możemy decydować sami, jaką ramę potrzebujemy i ile sekcji jest nam potrzebnych do naszych upraw. Także możemy dostosować nasz siewnik do rolnictwa precyzyjnego. Jedną z najistotniejszych cech jest zmniejszone zapotrzebowanie na moc względem do siewnika MAXIMA trzy, przez co jest to idealny siewnik do pracy z ciągnikami o mniejszej mocy i wadze. Dzięki temu sekcja w Kosmie jest lżejsza o dwadzieścia pięć kilogramów w porównaniu do Maximy. Pomimo lżejszej konstrukcji, solidność i niezawodność maszyny nie ucierpiała, a to za sprawą użycia materiałów wysokiej jakości i optymalizacji sekcji. Podsumowując, model KOSMA stanowi idealny kompromis między ciężarem a wydajnością roboczą. Znając dobrze firmę Kuhn i jej siewniki, możemy być spokojni o dokładność siewu. W prezentowanym dzisiaj modelu zaczerpnięto rozdzielacz z Maximy trzy, która jest dobrze znana z precyzji wysiewu i niezawodności.